W tysiąc sześćset dziewiątym roku Galileusz, astronom włoski, zupełnie przypadkowo zainteresował się dziwnym przyrządem, który w tamtych czasach pojawił się, powiedzielibyśmy dzisiaj na rynku, a mianowicie lunetą. Nabył takie urządzenie, szybko zorientował się, jak ono działa i patrząc w nocy na niebo dokonał przedziwnych odkryć. Właściwie, można powiedzieć, zrewolucjonizował współczesną astronomię. Pierwszy raz w historii ludzkości zastosował instrument optyczny do obserwacji astronomicznych. Na tym polegało od strony technicznej to jego odkrycie. Natomiast od strony astronomicznej Galileusz jakby udowodnił teorię Kopernika. Po prostu jego obserwacje posłużyły do obalenia systemu Ptolemeusza, o którym być może pamiętamy, że był systemem, w którym wokół Ziemi krążyły wszystkie ciała Układu Słonecznego, włącznie ze Słońcem. Także taka historia związana z układami planetarnymi no, rozpoczyna się jakby od Kopernika i Galileusza. Oczywiście astronomowie posługują się językiem, który czasami jest trudny do przetłumaczenia czy do zrozumienia dla, jak to pani mówi, przeciętnego laika. Ale myślę, że właśnie na tym polega rola właśnie astronomów, by tę wiedzę przybliżać poprzez no, na przykład takie serie wykładów, jak jaką inaugurujemy dzisiaj, gdzie językiem prostym, właściwie bez żadnych pojęć skomplikowanych, bez żadnych wzorów, broń Boże, będziemy chcieli przez kilka miesięcy kolejnych, przez cały rok właściwie, opowiadać o, o, o astronomii.